Here we go! Another day, another strike! Here we go! It's the living sacrifice! Here we go! I get your boot way! Here we go! I get your false pretense! Here we go! Another day, another hour! Here we go! Take the fight, the power! Here we go! I'd rather die on my feet! Here we go!
Ja cześć wam, tu Adik. Dzisiaj zaczniemy nową serię z Dark Soulsa, tak jak obiecywałem. I zaczniemy całkiem nową postać. Zrobimy od nowa, bo tamtymi postaciami raczej nie chce mi się grać i byłoby to nudne grać postacią, która już ma tam sześćset level, czy, czy też jakiś wyższy. Chciałbym pokazać wam tę grę od początku, wszystkie sekrety, jakie znam i ciekawostki. Zagramy sobie piromantą. I co jest najważniejsze, weźmiemy sobie główny klucz, żeby móc otworzyć drzwi i ewentualnie pójść na skróty. No, weźmiemy sobie szczupłą. Niech będzie to. No i takie to, tak wyglądają statystyki postać na starcie. Także to będzie nasz piromanta i mały filmik, z którym was zostawię na chwilę.
In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire, and with fire came disparity. Heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead, the witch of Izalith and her daughters of chaos, Gwyn, the lord of sunlight, and his faithful knights, and the furtive pygmy, so easily forgotten.
With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone skins. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign.
Tak, i tak jak w filmiku na początku pokazywali smoki i niby, że one wyginęły, to jest oczywiście nieprawda. Pokażę wam taki secret, jak dojść do w sumie najlepszej lokacji w całej grze, czyli Ash Lake, gdzie skrywany jest jeden właśnie z tych wielkich smoków z czterema skrzydłami.
Yes, indeed. The dark sign brands the undead.
Ale to przed nami jeszcze długa droga, żeby tam zajść.
And in this land, the undead are corralled and led to the north, where they are locked away to await the end of the world. This is your fate.
I tu taka ciekawostka, postać, którą widzimy na górze, oczywiście jest to postać zbroi elity rycerstwa. I ta postać również była na obrazku pudełka z Dark Soulsa. Tudzież właśnie ciekawostka polega na tym, że ponoć ta postać, no tu widzimy jakiegoś innego gracza, że ta postać to jest to wysłannik z Demon Soulsa, który po prostu został wysłany do naszego tak jakby królestwa czy też świata, żeby pomóc. Oczywiście nie grałem w Demon Soulsa, bo szkoda, chciałbym naprawdę pograć. Oczywiście jest to tylko na P S trzy jako ekskluzyw. Tego pana już chyba widzieliście w moim ostatnim filmiku Dark Soulsa. Jak nas niemiło potraktował. Będę starał się tutaj grać trochę jak większość speedrunnerów, czyli taką szybszą drogą, ale oczywiście pokażę wam każdego bossa, jak go zabić, tylko póki co jak najszybciej dojdę do jak najlepszego setu, żeby te walki wyglądały jakoś normalnie, a nie pięćdziesiąt razy do jednego bossa. Ogólnie tego bossa, którego tutaj widzicie, go można, można go zabić, ale to bym musiał wziąć na początku czarne bomb-, bomby z czarnym ogniem. A oczywiście to jest marnotrawstwo głównego klucza, bo wtedy nie mógłbym wziąć głównego klucza. On sobie tam czeka. O. Cwaniak. Oho, źle sobie obróciłem kamerę. Ale jest git. I on pada na parę takich bomb, tych czarnych, także nie ma jakoś problemu. Chodź tu, chodź. No powodzenia z przechodzeniem właśnie gry na... O kurde, on będzie strzelał? Leżeć. Coś dropło tutaj? Tak. Aha. Porady, no dobra. To nam nie będzie potrzebne.
Oczywiście dlaczego gram piromantą? Ponieważ jest to jedyna postać, która zaczyna chyba... Zaczyna z pierwszego levela. Inne tam mają chyba czwarty na początku, czy jakoś tak.
I wish...
I tu jest nasz pomocnik.
Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep... There is an old saying in my... Thou who art undead art, and thine exodus from the... When thou ringeth the bell of awakening. Well, now you know.
No, on nam mówi ogólnie, co, co musimy zrobić w całej grze.
Oh, an Estus flask. Oh. Now I'm... I would... And thank...
My ci pomożemy, nie będziesz się męczył. Hajs się zgadza. Ogólnie całą grę można przejść nawet na pierwszym levelu, to nie jest jakiś tam duży problem. Na razie. Tutaj chyba dostaniemy rączkę piromancji. Tak. Dobra, zapraszam. Tam jest ten zasrany łucznik. E, nie zginął na pierwszy strzał. Jakim cudem? Chyba jednak zaekwipuję sobie tarczę. Tego też tu możemy przy okazji klepnąć. No, wbij mu tego backstaba, no, dziękuję. Tutaj właśnie nie mamy jeszcze klucza, szkoda. Mm, wrócę się do ogniska, bo szkoda mi estusiów, żeby... A, wrócę się do ogniska, to znowu pedalstwo będzie żyło, to nie, nie, nie. To tak ja się nie bawię. Ten pan oczywiście zeskoczył i czeka tam o... na nas. Ej, broń! Weź broń! What the fuck? Ojej, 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 uciekaj! Ne, klepnął.
Dlaczego mi się głos wyłącza? Dobra, ty jesteś martwy, drzwi się otworzyły. Tam jest ten niepotrzebny i tam lecimy dalej. Także to by było tyle z pierwszym bossem. Tych męd tu nie ma. Na szczęście. Jak widzieliście, jak gdy tu wrócimy, to właśnie tu będą takie stworki. A to nie tu. Tam są nasze gadające jajeczka. Albo to tu było? Chyba to tu było. Tak. Taki secret dusza na początek przyda się. No i to w tym momencie opuszczamy azyl. Tu nas ptaszek porwie.
Only in the ancient legends it is stated
To by było tyle, jeżeli chodzi o pierwszą lokację w Dark Soulsie w azylu.
that one day an undead shall be chosen
Można ją przejść bardzo szybko. O, cześć ptasior.
to leave the undead asylum in pilgrimage
Nie wiem dlaczego w, na słuchawkach wycisza mi się gra. Co chwilę, nie wiem, czy to nagranie będzie tak samo.
to the land of the ancient lords, Lordran.
Lordran. No, Tasiek. Ja bym mógł przewijać te wszystkie filmiki, ale nie chcę, żebyście coś pominęli, żebyście ci, co nie grali, żeby mogli zobaczyć. Oczywiście polecam kupienie sobie tej gry, bo jest na Steamie za dwadzieścia pięć złotych ogólnie teraz. A w Biedronce od wczoraj bodajże, czy przedwczoraj jest za czterdzieści złotych. T, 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 T. Czy wyście, jeżeli też to zauważyliście, to pewnie na wstawce filmowej nie było tu tego drzewa. I dlaczego nie ma dźwięku? Się tak jakby wycisza. Nie wiem, o co chodzi. W każdym bądź razie to by było tyle, jeżeli chodzi o wyjście z azylu. Zaraz będziemy kontynuować w sumie resztę. Także to by było chyba tyle w tym pierwszym filmiku.